Witam serdecznie, W G Kosakowo. Maciej Włudzik. Dzisiaj był z rana, od rana praktycznie do teraz jest godzina druga, piękna pogoda. Lecz mówię, jak to anomalia, to nad wodą bardzo często. Tutaj proszę zobaczyć, tam tą idzie mgła, to nie jest, to nie jest dym, to jest bardzo gęsta mgła, nadchodzi te chmury, to wszystko to nadchodzi teraz od wody. To za chwilę będzie, muszę te gołębie wołać, nie wiem, one jeszcze nie reagują na wołanie i to jest niebezpieczne. Jeśli zerwą w takiej mgle, to jest różnica, zaraz teraz jest tutaj dwadzieścia parę stopni, za chwilę będzie dziesięć. Eee, no jest, jest ta pogoda w tym roku fatalna. No nie możemy tutaj e, praktycznie, o jak tam już jest, bardzo brzydko się zbliżają te chmury, bardzo mocno. E, nie możemy w tym roku tym gołębiom e, po, do, powiedzieć, że ta pogoda e, dopisuje. E, bardzo często deszcze, bardzo wysoka wilgoć. No trzeba, tak jak mówię, gołębniki skrobać kilka razy dziennie. No i to mówię, to dzisiaj znowu niebezpieczna, niebezpieczna sytuacja. Niestety wczoraj też, nie, przedwczoraj zgłosiłem, dwa gołębie zgłosili mi, no niestety już nieżyjące, jeden znowu w truskawkach zjedzony, jeden na działkach, tu dwa kilometry, trzy kilometry stąd w alejce też zjedzony przez jastrzębia. No mówię, no te gołębie są codziennie puszczane. No niestety tak to, tak to już jest. A dzisiejszy dzień, no mówię, troszeczkę jest niebezpieczny. Niebezpieczny. Spróbujemy je wołać, ale one nie, jeszcze nie reagują, tym bardziej, że zawsze je rano troszeczkę muszę nakarmić, nie puszczam tych gołębi na głodno, bo mówię, tu jak odejdą na miasto, to później mają problemy z powrotem i, i takie głodne gołębie, o jak tam bardzo, bardzo się szybko zbliża. O proszę, już nie widać prawie tych drzew. Za chwilę to tu dojdzie do nas. piętnaście dwadzieścia minut tu będzie wszystko w bardzo zimnej, w bardzo zimnej mgle. Dlatego mówię, karmimy te gołębie rano. One muszą być najedzone troszeczkę chociaż. Dlatego na razie jeszcze na pewno nie będą reagować, ale idę próbować. E, idę próbować. Może się coś uda. Do usłyszenia. Dobry lot. A, mogę sobie gwizdać, one na razie to gwizdają na mnie. Chodź, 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 chodź! Choć jak pójdę do środka, na pewno część, e, część wejdzie, bo część już e, wchodzi dosyć, dosyć. Ale one też się kąpały jeszcze chwilę temu. E, czyli na pewno nie są wysuszone i dlatego mają mnie e, gdzieś. Do usłyszenia. Dobry lot.